Lot, rzut, przestrzeń. Zawsze rzucałem. Rzucałem w szkole, w domu, w pracy, w snach. Intrygowało mnie, jak daleko mogę popchnąć swoje możliwości. Z jak daleka mogę trafić. To jest coś, z czym się urodziłem. Nie umiem tego wytłumaczyć, bo miłość nie jest łatwym uczuciem do opisania. Przed rzutem zawsze skupiam się na kształcie, fakturze, wadze. Lubię mówić o tym osobowość przedmiotu. Przemierzam świat, szukając nowych inspiracji i wyzwań. Czy zawsze trafiam? Nie, bo gdyby tak było, nie byłoby to tak ekscytujące. Lot. Rzut. Przestrzeń. Nazywam się Stefan, jestem profesjonalnym miotaczem knoppersów.